Ciężko powstrzymać emocje, jak się słyszało tyle świadectw tak bardzo poruszających serce. To się tak zastanawiam, od czego zacząć. Śpiewaliśmy tą pieśń Wyobrażam sobie i zanim ją śpiewaliśmy, to zastanawiałem się, czy w ogóle mówić to, co mam powiedzieć, ale to jest część mojego świadectwa, sami zaraz zobaczycie. Bo był rok 97, ja miałem wtedy 13 lat, były wakacje, a ja chorowałem na świnkę i leżałem na strychu, gdzie były książki Świadków Jehowy i strażnice jakieś. Mama widocznie tam gdzieś nas woziła, bo już nie miała gdzie chyba u siebie tego trzymać. A ja byłem młodym człowiekiem, który bardzo pragnął Pana i który miał wielkie pretensje do Boga. Ja miałem pretensje, bo rozumiałem na tamtą chwilę, że nie można pójść do Boga do nieba, tylko że zostaje ta ziemska dziedzina na wieki wieków, można powiedzieć. I ja czytałem, wtedy wyszukiwałem w tych strażnicach tak zwanych, były życiorysy pomazańców. Nawet nie miałem wtedy skorowidza, po prostu szukałem i czytałem to. I zazdrościłem tym ludziom, tam pisało, że ich uczynki poszły wraz z nimi. I ja się tak modliłem wtedy. To było 26 lat temu. Modliłem się, Boże, dlaczego to jest koniec tej pierwszej nadziei? Gdyby była szansa, żeby to jakoś przywrócić, żeby to jakoś zrobić wyjątek, ale wyjątek dla mnie. I wyobrażałem sobie, że idę do nieba. Naprawdę, tak było, mając 13 lat, nie znając Ewangelii. I modliłem się, Boże, jak ja będę Ci służył. Że jeśli Ty zrobisz to dla mnie, to ja będę Ci służył naprawdę. Dlatego dla mnie Ewangelia nigdy nie była taka zwykła, że to po prostu jest coś, co mi się należy.
Ale to jest cud. To jest cud. Dzisiaj nie muszę sobie wyobrażać, a dzisiaj wiem to po prostu. Do jakiej nadziei Bóg mnie powołał. Te drogocenne, największe obietnice, o jakich mówił apostoł Piotr, one są nam dane i są mi dane osobiście. Ja wiem, że to jest prawda. Przekonałem się w życiu, że to nie jest tylko litera. Ja znałem tą literę. Nawet dość dobrze. Chociaż niektóre wersety, tak jak każdemu z nas, później się zaczęły pojawiać. Choćby ten. Mając zatem tę obietnicę, umiłowani, oczyśćmy się z wszelkiego skalania ciała i ducha. Albo jest jeszcze jeden z Koryntian, z 15 rozdziału, jak się pięknie kończy. Niedawno w kościele miałem o tym kazanie. Też znałem wyrwany z kontekstu. Dlatego, bracia moi ukochani, dlatego. Dlaczego? Dlatego, co jest w całym 15 rozdziale pierwszego do Koryntian. Bądźcie stali, niewzruszeni, zawsze obfitujący w dziele Pana, pewni, że wasz trud w Panu nie jest daremny. Są takie piękne słowa. Bóg mi też pomógł zerwać z grzechami, z rzeczami, którymi całe życie się zmagałem, używając różnych technik, NLP, programowania, cudowania, wszystkiego. Całej dostępnej człowiekowi psychologii. I to na krótką chwilę pomagało, ale czy moje serce się nie zmieniło wtedy? Ja może pewnych rzeczy nie robiłem, ale moje serce dalej było tak samo złe jak wcześniej. Mógłbym być ekspertem w jakiejś dziedzinie i tak samo byłem niezbawionym grzesznikiem. Ale w Dziejach Apostolskich jest piękny werset, może go nawet nie znamy. 3 rozdział, werset 26. Dzieje 3:26. Czytamy tutaj tak. Tu są słowa apostoła Piotra do Żydów. Wam najpierw wzbudził Bóg swojego sługę i posłał go, aby wam błogosławił przez odwrócenie każdego z was od waszych niegodziwości. Tutaj moim zdaniem lepiej to słychać w toruńskim przekładzie, aby błogosławił wam w nawracaniu każdego od waszych niegodziwości. I jest różnica między tym, jak sami chcemy zerwać z jakimś grzechem, nałogiem, nawykiem, grzesznym życiem, a kiedy Bóg ci w tym pobłogosławi. I ja znam tą różnicę. Znam tą różnicę, mógłbym dużo na ten temat opowiadać i oddaję chwałę Bogu, bo On jest żywy i I nie odrzuca człowieka, chociaż mógłby to zrobić. Mógłby to zrobić naprawdę nie jeden raz, ale Bóg ma tą łaskę i ja się cieszę, że mogę powtórzyć za apostołem Pawłem, że w moim wypadku ta łaska nie okazała się daremna. Ale cieszę się, że te wyobrażenia tego 13-letniego chorującego na strychu chłopaka, że Bóg spełnił. I to jest wielki cud. Ja za to dziękuję Bogu każdego dnia. Chwała Bogu.